Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie po raz pierwszy w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim na Giełdzie Papierów Wartościowych i z Giełdy Papierów Wartościowych na pierwszym debiucie na rynku NewConnect. Witam serdecznie, y, gości zebranych na sali notowań. Witam serdecznie internautów przed monitorami. Witam wszystkich sympatyków giełdy. Życzę Państwu w nowym roku dużo zdrowia, odporności, dużo przeciwciał, dużo nadziei, y, na lepszy czas bez pandemii, a wszystkim inwestorom udanych inwestycji.
Szanowni Państwo, dzisiaj na rynku NewConnect debiutuje firma Road Studio. Firma ma siedzibę w Warszawie, zajmuje się produkcją symulacyjnych gier wideo. Witam serdecznie akcjonariusza spółki, prezesa zarządu, głównego autora czy współautora sukcesu spółki, pana Macieja Nowaka. Witam serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu.
Oczywiście witam serdecznie też wszystkich pracowników firmy, którzy dzisiaj licznie przybyli na, do, na giełdę, na, na salę notowań. Bardzo się z tego cieszymy, a także akcjonariuszy. Panie prezesie, to wielki dzień dla spółki, dla, dla rynku. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo za przywitanie. Witam wszystkich serdecznie. Bardzo nam miło, że tak wiele osób przybyło, też wiele osób z naszego zespołu, nie tylko z Warszawy, ale także z innych miejsc Polski. Cytując klasyka, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. I my też to jedno marzenie spełniliśmy. Debiutujemy na rynku NewConnect, ale to jest dopiero początek, początek tej drogi. I ja myślę, że patrząc na kurs odniesienia, że to są złe dobrego początki, bo jak chyba tradycja już w rodzinie Movie Games pokazuje, debiuty z, na, z naszej grupy bywają różne, czasami też czerwone, ale jak później historia pokazuje, nasze spółki dowożą, dostarczają graczom to, czego gracze oczekują i dzięki temu osiągamy wysokie kapitalizacje i odnosimy sukcesy. Więc mam nadzieję, że tak, tak, tak również będzie z Road Studio, ale przed nami początek drogi, natomiast jesteśmy zmotywowani i, i, i zdeterminowani do tego, żeby tak było. Także dziękuję bardzo serdecznie za przybycie, dziękuję za zaufanie inwestorów, dziękuję przede wszystkim osobom, które tworzą ten projekt, bo, bo bez nich byśmy tutaj nie byli i te gry, które realizujemy, a między innymi można zagrać tutaj w Alaskan Truck Simulator na sali notowań, ponieważ też udostępniliśmy to dla graczy czy też inwestorów, więc to się dzieje, zrobiliśmy to, ale tak naprawdę to jest dopiero początek, więc mam nadzieję, że, że, że jeszcze na świętowanie przyjdzie czas po premierach naszych tytułów. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezesie. Nazwa spółki to Road Studio, czyli road, czyli droga. Dokąd prowadzi ta droga? Co was wyróżnia na tle innych spółek z tej branży?
Przede wszystkim wyróżnia nas zmotywowany, zdeterminowany i doświadczony zespół. Część osób tutaj jest na sali, więc y, można z nimi też porozmawiać, y, przedyskutować to, jak widzą pracę w naszej firmie oraz pracę nad naszymi flagowymi tytułami. Więc myślę, że zespół, determinacja, ale także charakterystyka gier, które realizujemy, czyli symulatory y, związane z y, trakami, motocyklami, ale także inne uniwersa gier związanych z survivalem i motoryzacją.
Mhm. Czyli to wszystko, co jeździ po drodze.
Dokładnie.
Rozumiem. Dziękuję, panie prezesie. Szanowni Państwo, Pracownicy firmy, panie prezesie, gratuluję tego pierwszego kroku wejścia na rynek NewConnect. Tak jak innym spółkom życzę wam rozwoju, udanych premier, efektywnej pracy nad nowymi tytułami, grami i na dzisiaj serdecznie gratuluję wejścia na rynek kapitałowy. Mam nadzieję, że to będzie początek drogi pełnej sukcesów. Żeby to uczcić i podkreślić ten dzień, mam przyjemność przekazać Państwu na ręce pana prezesa naszą statuetkę rynku NewConnect, statuetkę Vivien, która jest symbolem sukcesu na tym rynku. Serdeczne gratulacje. I oczywiście certyfikat spółki notowanej na NewConnect i logo, którym Państwo możecie się już od dzisiaj posługiwać. A teraz, panie prezesie, zapraszam do przeprowadzenia krótkiej prezentacji spółki.
Dziękuję bardzo. Więc tak, czym jest Road Studio? Bo może pokrótce Państwu przedstawię tym osobom, które nie wiedzą, czym jest Road Studio. Road Studio jest firmą, która realizuje symulatory związane z drogą, z motoryzacją. Nasze flagowe tytuły to jest Alaskan Truck Simulator oraz American Motorcycle Simulator. Nasz flagowy tytuł, nad którym pracujemy i który będzie naszą pierwszą premierą, można zagrać na sali notowań, do czego gorąco zachęcam i namawiam. I pokrótce powiemy, czym się zajmujemy, kim jest, kto, kto jest w naszym zespole i tak naprawdę jakie są nasze cele. Tutaj jest prezentacja mojej osoby. Ja posiadam spore doświadczenie w branży nowych technologii oraz zarządzaniu projektami z tego sektora. Myślę, że moje doświadczenie menedżerskie w tym przypadku przynosi efekty. Tomek, który jest szefem produkcji, obecnie również zarządza również zespołami, posiada spore doświadczenie i zbudował razem ze mną tutaj ten zespół, który możemy Państwu przedstawić i, i pokazać. Myślę, że to jest główna zaleta naszej firmy, że przez ten okres głównie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku postawiliśmy na budowę zespołu, na budowę kompetencji, na budowę tak naprawdę tego, co jest najważniejsze w firmie realizującej tego typu projekty, czyli kapitału ludzkiego. Ten kapitał ludzki jest dla nas największą wartością i myślę, że, że jest tym, czym, czym możemy się chwalić i, i myślę, że jest gwarantem tego, że w przyszłości będziemy osiągać sukcesy, a nasze premiery po prostu będą udane. Tutaj mamy osoby, które, kluczowe osoby, które w prezentacji pokazujemy na, na tym slajdzie, natomiast ja bym poprosił o e, puszczenie filmu, który, e, który będzie mógł zaprezentować e, także wizytę w naszym Road Studio, aby pokazać inwestorom, jak pracujemy i nad czym pracujemy.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Węgliński, jestem szefem produkcji w Road Studio. Chciałem Państwa zaprosić na kolejną wizytę w naszej firmie.
Road Studio to nowa spółka, powstaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku. Zajmujemy się grami związanymi z motoryzacją i z podróżą. Te gry są podzielone na, na trzy główne segmenty. Jest segment symulatorów ciężarówek, symulator motocykli oraz gry związane z branżą czy z podróżami i wokół tych trzech segmentów się koncentrujemy. Może teraz posłuchajmy, co mają do powiedzenia członkowie naszych zespołów o grach, nad którymi pracują.
Jeżeli chodzi o, o te takie bardziej ekstremalne może warunki pogodowe, czyli chociażby lód na drodze i ślizganie się, no to myślę, że, że już na tym etapie, który mamy obecnie, nasz truck bardzo fajnie się ślizga. Dlatego w grze mamy łańcuchy, które gracz musi założyć na koła po to, żeby móc się poruszać po takich oblodzonych drogach. Jeżeli chodzi o bazę, chcemy, żeby to był bardzo ważny aspekt gry. Tak jak powiedzieliśmy, truck będzie się psuł, trzeba będzie jechać do warsztatu, żeby naprawić naszą, naszą ciężarówkę.
Nawiązaliśmy bardzo wartościową współpracę z truckerką, która jeździła w Kanadzie ciężarówkami.
Mowa tutaj o Iwonie Blecharczyk, jednej z najbardziej znanych postaci na, w, w środowisku truckerskim. Udało się nam z Iwoną połączyć na parkingu w Hiszpanii, w jej ciężarówce, gdzie udzieliła ponadgodzinnego wywiadu.
Wpadłeś na pomysł utworzenia specjalnego kanału do sugestii na, na, na Discordzie.
Założyłem kanał taki dodatkowy Suggestions, gdzie gracze wyłącznie skupiają się na przedstawieniu tego, co w grze by chcieli, od najmniejszej rzeczy jak pstryczek w kabince. Okazało się, że to jest bardzo ważna rzecz, żeby w kabinie ciężarówki można było samemu włączyć światło. I, i taką zmianę już wprowadziliśmy, została super fajnie odebrana.
A jeśli chodzi o właśnie o rozwijanie gry i robienie jej coraz lepszej, to jak Ci idzie z pozyskiwaniem partnerów do, do gry, bo, bo społeczność sygnalizuje, że, że to jest, to jest coś ważnego.
No chętnie już bym zaczął sypać nazwami, ale niestety nie mogę, więc to będzie ujawniane z biegiem czasu.
Jak Państwo widzą, wiele uwagi poświęcamy temu, żeby ta nasza gra mocno różniła się od pozostałych produkcji o, o ciężarówkach. Intensywnie nad tym pracujemy. Mamy wiele nowych pomysłów, część z nich na pewno wejdzie do gry. Mam nadzieję, że wkrótce o nich będziemy mogli zakomunikować.
Założenie takie główne, które mieliśmy, przyświecało nam od samego początku, było takie, żeby oddać ducha tej, tej podróży motocyklowej po, po, po Stanach Zjednoczonych.
W tym projekcie bardzo dużo uwagi zostało poświęcone jeździe na motocyklu, żeby ta jazda była bardzo realistyczna.
Było to niemałe wyzwanie, bo jakby dużo łatwiej, jak się okaże, tak się nawet można zastanowić nad tym, zaprogramować samochód, który ma cztery koła i po prostu się nie wywraca. Z tego też faktu jakby sam model jazdy prze, przechodzi przez, przez pewne stany. Teraz się może powiedzieć na etapie drugim. Czyli już fajnie się jeździ, wewnętrznie jakby sobie ogrywamy tą grę i dopasowujemy te wszystkie elementy właśnie, żeby ta fajność z jazdy naprawdę była odczuwalna od momentu włączenia silnika, aż po jazdę, aż po spektakularną kraksę.
Jak, jak dużo pracy yy, nas będzie kosztowało zaimplementowanie tej całej pracy, którą już wykonałeś, do nowego projektu.
No jakby mieliśmy to na uwadze wszystko, że jakby to, to nie jest nasz ostatni projekt, więc wszystko, co przygotowujemy, staramy się robić z klocków. Żeby to były klocki, które można przykładać do innych projektów, po prostu z nich korzystać. Więc jakby skracając to tak, myślimy jakby właśnie tak komponentowo, dzięki temu zaoszczędzimy sobie dużo pracy w przyszłości.
Dziękujemy za wizytę w naszym studiu. Mam nadzieję, że udało się pokazać, jak wiele się zmieniło, jak bardzo projekty posunęły się do przodu. Rozwijamy się cały czas, myślimy o kolejnych produkcjach. Na pewno będziemy się chcieli przede wszystkim koncentrować na tych dwóch kluczowych projektach, ponieważ od nich się wszystko zaczyna. One będą rozwijane na, na, na pozostałe. Cały czas współpraca z Movie Games, która swoim wsparciem merytorycznym, ale też marketingowym i testerskim bardzo nam, bardzo nam pomaga. To, to całe doświadczenie, wiele osób doświadczonych w ramach Movie Games, to jest wsparcie bezcenne i bardzo jesteśmy zadowoleni, że możemy, że możemy w tej strukturze funkcjonować, bo to jest nie do przecenienia. Także dziękuję bardzo i mam nadzieję, że wkrótce będziemy pokazywali nasze, nasze produkty.
Dziękuję bardzo. Więc jak Państwo widzą, rozwijamy dwa główne uniwersa, czyli uniwersum truckowe oraz uniwersum motocyklowe. Dlaczego te dwa uniwersa? Ponieważ także mechaniki, które wypracowujemy zarówno przy realizacji Alaskan Truck Simulator, jak i American Motorcycle Simulator, planujemy implementować do kolejnych produkcji o podobnej charakterystyce i, i do podobnej grupy graczy. To sprawi, że też będziemy budować swoje, swoją społeczność graczy, która będzie chciała w nasze tytuły grać i na, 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 będzie też bezpośrednio nakręcać cross-marketing naszych tytułów. I taki jest pomysł, czyli seria truckowa, seria motocyklowa i wokół nich budujemy społeczności graczy oraz trzecia seria gier związanych z motoryzacją i survivalem.
Jaki był w ogóle plan i zamysł, zarys Alaskan Truck Simulator? Alaskan Truck Simulator to była pierwotnie gra zupełnie inna niż obecnie ona wygląda. Ten pomysł powstał w Movie Games i Western Studio. Natomiast zainteresowanie graczy, ponieważ obecnie wishlista tej gry wynosi ponad sto siedemdziesiąt tysięcy graczy, sprawiła, że ten projekt wymagał reorganizacji, zmiany planu, a także rozwoju. I w związku z tym podjęliśmy decyzję o tym, żeby powołać Road Studio, pozyskać do Road Studio kapitał i umożliwić budowę firmy i spółki, która będzie mogła realizować kilka gier o podobnej tematyce i dzięki temu rozwijać się na tym bardzo, bardzo dużym rynku, o czym, o czym zaraz powiem i co Państwu pokażę, ponieważ gry z serii trucków, czyli między innymi Euro Truck Simulator dwa czy American Truck Simulator, to są gry, które sprzedają się w milionach kopii na całym świecie, które gromadzą miliony graczy w społecznościach, w, w kanałach na, na social mediach. No i my mam, planujemy te, ten kawałek z tego tortu uszknąć i zdobyć zainteresowanie graczy właśnie tym, czym się nasza gra, gra w tym przypadku Alaskan, będzie różniła od tych flagowych głównych tytułów. I widzimy tutaj dla nas dużą szansę, ponieważ rzeczywiście nie będziemy ścigać się z S C S Software, który jest gigantem i realizuje gry w budżetach wielu milionów, wielu milionów dolarów, ponieważ to nie ta półka. Natomiast widzimy bardzo dużą szansę na to, żeby ten rynek, który liczy wiele milionów graczy, ugryźć i, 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 i być nasyconym. Tutaj poproszę o gameplay z Alaskan Truck Simulator. Gra zdecydowanie różni się od Euro Trucka dwójki czy Euro Trucka jedynki i przede wszystkim jest grą o życiu truckera na Alasce. Co to, co to znaczy? My, my w naszej grze dajemy graczowi możliwość realizacji swoich umiejętności jeżdżenia truckiem przy zmiennej pogodzie, przy zmiennych warunkach atmosferycznych, co jest bardzo istotne. U nas ta zmiana pogody i warunków atmosferycznych bardzo istotnie wpływa na, na sposób jazdy truckiem, co w naszej ocenie także bardzo tą grę urealnia i sprawia, że gracz może się poczuć tak jak na Alasce. Staramy się przenieść gracza do wielu ciekawych miejsc tego regionu, nieodkrytego przez wiele, wielu ludzi. Część miejsc jest również przedstawiona w grze na bardzo dużej mapie i, i gracz dzięki tej rozmaitości i różnorodności może, może tą Alaskę eksplorować, ale między innymi również także wykonywać różne zadania, budować swoją bazę, także rozwijać się w tych mechanikach ekonomii, które mamy w grze zaimplementowane. Także nasza gra jest inna niż gry konkurencji, natomiast w naszej ocenie będzie, będzie to dużo ciekawsze dla graczy, którzy są już lekko znudzeni jeżdżeniem tylko i wyłącznie truckami po, po autostradach, wirtualnych autostradach w innych grach. I, i, i ta odmienność będzie naszą, mamy nadzieję, zaletą i przewagą nad tymi tytułami konkurencyjnymi.
Dobrze, ja bym poprosił o gameplay z Americana, jeśli mogę, bo nie będziemy tu Państwu całego gameplayu puszczać i zanudzać. To jest American Motorcycle Simulator. Tutaj jeszcze będzie wiele zmian w tej grze, natomiast to jest gra, która ma przenosić gracza właśnie w świat Road, Road sześćdziesiąt sześć w Stanach Zjednoczonych, czyli najsłynniejszej drogi w Stanach Zjednoczonych, która przemierza Stany, i przemierzać tą, tą, tą drogę motocyklem. Stworzyliśmy swój autorski system jazdy motocyklem, który w naszej ocenie jest bardzo realistyczny i daje graczowi no, naprawdę dużo frajdy. I dzięki, i, i dzięki temu, że też bardzo mocno, jak Państwo widzą, region zbliżony do tamy Hoovera, gdzie też grafika bardzo została tutaj dopracowana, aby te elementy kluczowe dla tego regionu pokazać i, i, i graczowi przedstawić. I tutaj też Państwo widzą bardzo wstępny gameplay z tego projektu, bo w tym projekcie jeszcze się dużo zmieni, pojawią się między innymi ręce na kierownicy, będzie można też, będzie można też się przemieszczać postacią w tej grze. Natomiast mamy no bardzo duży, bardzo fajny, myślę, pomysł na rozwój tego projektu i też konkurencyjnych projektów związanych z motocyklami nie jest zbyt wiele na rynku. Jeśli są, to są to, to są to gry, w których jazda motocyklem czy przemierzanie Stanów Zjednoczonych nie jest kluczowym elementem rozgrywki. U nas będzie kluczowym elementem rozgrywki. Także myślę, że to będzie bardzo ciekawa pozycja dla graczy. Ta gra też już posiada ponad sześćdziesiąt tysięcy graczy oczekujących na wishliście. Czyli nasze dwa flagowe tytuły przed rozpoczęciem jakichkolwiek działań marketingowych posiadają ponad dwieście trzydzieści tysięcy graczy na wishlistach, co w mojej ocenie jest niezłym wynikiem. A przypomnę, że tylko działania marketingowe i tak realny marketing gier rozpoczniemy po udostępnieniu dem dla graczy. Dobrze, dziękuję za gameplaye. Jakie są nasze kolejne produkcje? Otóż, tak jak wspomniałem, będziemy się rozwijać w tych uniwersach truckowym i motocyklowym. Uniwersum truckowe to jest Alaskan Truck Simulator, Siberian Truck Simulator oraz jeszcze jeden tytuł, którego nie ogłosiliśmy. W uniwersum motocyklowym mamy American Motorcycle Simulator, European Motorcycle Simulator oraz jeszcze jeden tytuł, który będziemy ogłaszać po, po pokazaniu dema A M S-a. I, i, I taki jest plan, tak? Mamy też trzecie uniwersum, w którym realizujemy inne gry, między innymi Car Wash Simulator oraz um, tytuły związane z, z survivalem. Natomiast to są, to jest plan na, na dwa trzy lata. My chcemy przede wszystkim teraz skupić się na Alaskanie i na A M S-ie, bo to są dwie produkcje zaawansowane, które realizujemy, nad którymi na bieżąco pracujemy, dopracowujemy. Myślę, że, że ten rok będzie dla nas przełomowy, ponieważ na czerwiec planujemy pokazanie dema Alaskana, trzeci, czwarty kwartał demo A M S-a i później także premiery tych dwóch tytułów. I, i, i myślę, że te pokazanie dema rozpocznie cały plan marketingowy dla tych tytułów i też marketing, który W naszej grupie Movie Games myślę, że działa sobie całkiem nieźle, bo też premiery z grupy Movie okazały się sukcesem poprzednie, które były realizowane, a Movie Games jest naszym głównym akcjonariuszem i wspiera nas na, na każdym etapie rozwoju. Myślę, że ten marketing też przyniesie efekty i ta wishlista, którą będziemy mieli w Alaskanie czy w A M S-ie przed premierami, będzie, będzie dużo, dużo większa. Tutaj pokazujemy slajd z, z wartością rynku symulatorów. Ten rynek symulatorów się bardzo mocno rozwija. Między innymi y, tych symulatorów bardzo dużo się realizuje także w polskich firmach i studiach gamingowych. Natomiast my skupiamy się na tych, na tych symulatorach drogi y, i to będzie dla nas y, kluczowy element rozwoju i myślę, że te mechaniki, które także wypracowujemy w tych dwóch flagowych tytułach, y, zaprocentują i będziemy mogli je wykorzystywać do kolejnych naszych gier, co jest w mojej ocenie bardzo korzystne dla akcjonariuszy i inwestorów, ponieważ skróci to czas realizacji kolejnych projektów. To jest nasza konkurencja bezpośrednia, gry związane z truckami. Państwo mogą zobaczyć wolumeny sprzedaży tych tytułów. To są gigantyczne wolumeny. My chcielibyśmy uszczknąć kawałeczek tego tortu i myślę, że bylibyśmy bardzo, bardzo zadowoleni. I, i, i też pokazuje to skalę tego rynku graczy grających w gry trackerskie. To jest gigantyczny rynek. My też codziennie, każdego dnia otrzymujemy wiele zapytań od graczy, którzy, którzy bardzo interesują się naszą, naszą grą Alaskan Truck Simulator, wypytują, kiedy ta gra będzie dostępna, więc to zainteresowanie jest bardzo, bardzo duże. I na tej podstawie opieramy duże szanse na, na, na ugryzienie tego no, gigantycznego, jak widać na cyfrach, tortu. Coś. O. Tutaj mamy różnicę między tytułami takimi jak nasz Alaskan Truck Simulator oraz Euro Truck Simulator czy SnowRunner. Tutaj mamy, pokazujemy przede wszystkim w tych głównych różnicach, dajemy możliwość graczowi wyjścia z trucka, także te elementy, o których wcześniej wspominałem, które wyróżniają naszą grę na tle konkurencji. To są zarówno Euro Truck Simulator, jak i SnowRunner to są gry o wielokrotnie większych budżetach niż, te, niż ten, który my poświęciliśmy czy poświęcamy na, na Alaskan Truck Simulator. Także w naszej ocenie te przewagi, które wypracowaliśmy sobie i też współpraca z graczami, którzy, z którymi się konsultujemy i, i, i rozmawiamy na temat tego, czego oni oczekują od naszych gier, przyniesie zamierzone efekty. Zresztą można to zobaczyć. Zapraszam serdecznie po prezentacji do zagrania w Alaskana na, na stanowisku, które przygotowaliśmy, by zobaczyć, że to rzeczywiście daje frajdę i, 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 i można przy tym spędzać godziny czasu i, i w ramach rozrywki.
Jaki jest nasz plan? Plan jest, tak jak wspomniałem, demo Alaskana, drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, później demo American Motorcycle Simulator oraz premiery tych dwóch tytułów i to są kluczowe dla nas elementy. Te dwie premiery będą także określały rozwój poszczególnych zarówno Alaskana, jak i A M S-a, plan związany z dodatkami, które chcemy także do tych gier tworzyć i, i rozwijać ten produkt. Chcemy, żeby to były produkty longsellerowe, żeby sprzedawały się wiele lat, by dawały graczom bardzo wiele godzin rozgrywki i także przyjemności i zabawy. I wierzymy, że tak może być, bo, bo ten rynek właśnie dla, dla graczy truckerskich tak wygląda. Ci gracze spędzają bardzo dużo czasu w grach, które im się podobają i które da, dają im przyjemność i satysfakcję. I mamy nadzieję, że nasze gry również tak, tak, taką satysfakcję graczom przyniosą. Czyli jakie są nasze plany, to podsumowując. Rozbudowujemy studio, ten zespół i tak już jest bardzo liczny, myślę, że jeszcze będzie rozbudowywany w związku z tym, że kolejne projekty się dynamizują. Będziemy profesjonalizować te zespoły, aby jeszcze, aby jeszcze dokładać do tych teamów osoby, które mogą go wzmocnić. Postępy produkcyjne, czyli tak jak zgodnie z mapą tego harmonogramu realizujemy poszczególne etapy, wydajemy gry wtedy, kiedy są gotowe i kiedy są gotowe na sukces, bo realizacja gier to nie jest pieczenie bułek i, i też ciężko jest określić, kiedy dany produkt jest w stu procentach gotowy, ale proces twórczy w mojej ocenie musi się kiedyś zakończyć i musi przyjść moment sprawdzam. I my też na ten moment sprawdzam w tym roku się szykujemy i mamy nadzieję, że on będzie dużo pozytywniejszy niż akurat dzisiejszy kurs odniesienia, ale, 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 ale jestem przekonany, że ta ciężka praca, którą wykonuje, wykonujemy każdego dnia, przyniesie długoterminowo korzyści i efekty. Czyli tak jak powiedziałem, dema, premiery, zapowiedzi i rozwój uniwersum, które posiadamy, czyli truckerskie, motocyklowe oraz trzecie uniwersum. I myślę, że to jest plan na dwa trzy lata. Kluczowe są te premiery, o których wspomniałem. Dziękuję bardzo Państwu.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za tę obszerną, interesującą prezentację. Bardzo ambitny plan wydawniczy, więc życzę Państwu przede wszystkim, żeby Road Studio dowoziło te wszystkie produkty z punktu A do punktu B, czyli do finału, zgodnie z zaplanowanym harmonogramem, na co liczą przede wszystkim inwestorzy i czekają na te premiery. Także życzę udanych produkcji i wielu zadowolonych klientów, co sprawi, że również zadowoleni będą wasi inwestorzy. Szanowni Państwo, Maciej Nowak, prezes zarządu i akcjonariusz spółki Road Studio. Serdecznie witamy na rynku NewConnect. Dziękuję gościom zgromadzonym na sali notowań. Bardzo dziękuję inwestorom przed monitorami i zapraszam do oglądania naszych kolejnych debiutów już pod koniec tego tygodnia. Dziękuję za dzisiejszą, dzisiejsze wspólne spotkanie.